Rozwal sobie coś po drodze dla zachowania pozorów.
Nadmierna ostrożność, ale niech ci będzie.
Doktor Pym?
A kto mówi, że tak niedyskretnie spytam?
Kapitan Stevens z działu dostaw. Mamy dla pana paczkę.
A, no to ją przywieźcie.
To właśnie w tym rzecz, że nie możemy.
A ja naiwnie myślałem, że za to wam płacą.
Chodzi o to, że pudło zaczęło świecić i niektórzy nasi pracownicy źle się poczuli.
Ale chyba go nie otworzyli, co?
E, przed chwileczką. Pan tu lepiej zejdzie.
Przepraszam, drogi!